Szkoda czasu na jakiekolwiek nietrenowanie, tak? Trzeba ciężko pracować, żeby w pierwszych kolejkach tutaj zaskoczyć przeciwników.
Nowe buty są.
No są.
Będą rozgrywane.
Nowy sezon, nowe buty, nie?
Piotrunia, nagrywasz mój sprzęcik?
No jak?
Brawo. Bez tego nie można nawet do sklepu wyjść.
To jest katapulta?
Katapulta, tak.
Ale fajnie, bo nie wieje, bo wczoraj wiało.
No.
Wczoraj było tak nieprzyjemnie trochę, jak weszliśmy. Jak wyszliśmy, o, to zmarzłem przez drogę, a to dzisiaj jest tak spoko.
Kuba jaki turban.
Co?
Kuba jaki turban miał.
No właśnie nie mogę zawiązać teraz.
Jak tam panowie?
Ładnie.
Sabin tutaj odpływa.
Nie.
Chillujesz?
Odpoczywam.
Wykorzystujesz sól.
Jak?
Wykorzystujesz sól morską i wyparcie.
Tak, no. Jest dosyć wysokie zasolenie.
Oj tak, to prawda.
Ja spróbowałem to. Powiem ci, że jest grubo.
Czy regeneracja w morzu to też dobra opcja?
Dobra, aczkolwiek widzę, że tu tylko jeden jest w 100% uszczęśliwiony. Popularny rekin.
Cześć kierowniku. Jak zdróweczko?
No i to są prawdziwe spodenki.
W tym roku pleśnier tatuaży ci nikt nie zasłoni.
Tak, tak.
Pięknie się to prezentuje, co?
No, bardzo ładnie.